Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii o silnikach. Dzisiaj porozmawiamy sobie o silniku Chrysler 3.6 Pentastar. Przede wszystkim jest to bardzo popularna jednostka, którą znajdziecie w modelach takich jak Chrysler 200, Chrysler 300C, Chrysler Pacifica drugiej generacji, ale również w modelach takich jak Dodge Durango, Dodge Challenger czy Dodge Charger. Jednostkę tę głównie znajdziecie w egzemplarzach po 2011 roku, a sam silnik charakteryzowała przede wszystkim bardzo solidna konstrukcja, oparta na układzie sześciocylindrowym, do tego składająca się z 24 zaworów. W konstrukcji znajdziecie również rozrząd na łańcuchu, jak i także wtrysk wielopunktowy. Co ciekawe, silnik wykorzystuje zmienne fazy rozrządu, a wszystko po to, aby poprawić wyniki dotyczące samych osiągów, jak i również w celu zwiększenia efektywności spalania. Dodatkowo musisz też wiedzieć o tym, że na przestrzeni lat silnik Chrysler 3.6 cieszył się niezwykle sporą popularnością wśród kierowców, jak i również bardzo dobrymi opiniami. Jednostkę chwalono przede wszystkim za jej solidność i wytrzymałość, doceniano ją również za niską awaryjność, ale to pod warunkiem, że była prawidłowo serwisowana. Chodzi tutaj głównie o dokonywanie regularnych przeglądów, które należy robić minimum raz w roku. Do tego bardzo ważne jest, aby wymieniać olej co około 12-13 tysięcy przejechanych kilometrów, dzięki czemu będziemy mieć większą szansę na zachowanie takiego silnika w lepszej kondycji. Oprócz tego do zalet tego silnika zaliczyć można również znakomitą dynamikę. W najmocniejszych odmianach może on zaoferować nawet 310 koni mechanicznych mocy. Dodatkowo właściciele doceniają także znakomitą kulturę pracy, jak i także bardzo solidną konstrukcję. Jeżeli chodzi natomiast o to, na co z pewnością warto zwrócić uwagę, no to trzeba przede wszystkim zdawać sobie sprawę z poszczególnych wad takiej jednostki. Chodzi tutaj głównie o koszty związane z utrzymaniem takiego silnika. Jego serwisowanie akurat nie należy do najtańszych. No i też pamiętajcie, że wyniki spalania w tym przypadku także mogą być dość wysokie. Takie spalanie może wynosić nawet kilkanaście litrów na 100 km, a zatem na to na pewno powinniście zwrócić uwagę. Co do potencjalnych usterek, no to gdzieś tam po niektórzy kierowcy zgłaszali poszczególne usterki dotyczące chociażby napinacza rozrządu czy podnośników hydraulicznych. Natomiast nie są to kwestie, które zdarzają się bardzo często. Wspomina się także o usterkach związanych z głowicą cylindra, jak i również z układem EGR. Do tego trzeba pamiętać również o tym, że na płytkach zaworów wydechowych może gromadzić się sadza, co również może stwarzać pewne problemy objawiające się chociażby utratą mocy, dlatego to wszystko z pewnością warto sobie sprawdzić przed wyborem takiego silnika. Dodam jeszcze, że w okolicach około 130 tysięcy przebytych kilometrów warto jest zacząć myśleć o wymianie rozrządu, no bo to jest gdzieś tam ten wynik, po którym trzeba będzie właśnie wykonać takiej ewentualnej wymiany. A zatem miejcie to na uwadze. Podsumowując zatem, silnik Chrysler 3.6 to naprawdę bardzo ciekawa jednostka dostępna na rynku, która na przestrzeni lat udowodniła, że może być naprawdę dobrym wyborem dla właścicieli samochodów z różnych segmentów. Jest to w końcu jednostka, która oferuje swoim kierowcom znakomitą moc, ciekawe osiągi i bardzo dobrą niezawodność. Do tego cieszyła się także dużą popularnością, co zresztą nie bierze się z niczego, a wynika raczej z jakości tego silnika. A zatem przyznacie, wszystko to prezentuje się niezwykle ciekawie, jeżeli chodzi o silnik Chrysler 3.6 Pentastar. Jest to zatem jednostka jak najbardziej godna uwagi, którą bez wątpienia warto się zainteresować. A zatem tak to wszystko prezentuje się w przypadku tego silnika. Ja też standardowo jestem ciekaw Twoich spostrzeżeń w tym temacie, koniecznie napisz o nich w komentarzu pod filmem. A tymczasem to wszystko. Pamiętaj o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i do zobaczenia.